What the fuck? Na hita. Jezus Maria, Bieniu, jakim cudem ja jeszcze żyję.
Nie wiem. To jestem gotowy.
Jesteś gotowy?
Gotowy.
Spoko, a ten gówniany ten nawet mi offline pokazuje, więc może... Może zbugowali. Nie wiem.
Zepsuli.
Brakuje mi tylko tysiąc czterysta chyba trzynastu do Pantery.
To jak tam dobrze pójdzie, to jest sześć misji.
<laughs> Ta. Ja myślę, że do dwunastu, nie? Chociaż nie, do czternastu, nie? <laughs> Po sto za misję. Dobra, biorę jak pancera, jak zawsze. Chociaż zastanawiam się, czy nie wziąć tego Dickera.
Jak pancera ja biorę?
Hetzera?
Nie.
A, tego.
Mm.
Nie masz czym strzelać? Masz, Boże święty. O, ale masz dziwny ten karabinek. No i nie możesz trafić, ale dupa jesteś. Jesteś wolny jak cholera. Jakie to ma? cztery... cztery ile to ma?
cztery siedem.
cztery siedem ma.
Jak Hetzer?
Mi się wydaje, że ten twój jest lepszy, bo ten Hetzer to przebijają mi go, że ja pierdzielę.
Dlaczego u niego?
Co prawda ten twój jest wolniejszy, ale, ale nadal uważam, że Hetzer jest lepszy. Znaczy, a, jak pancer. O, tocząca się palma.
Musisz na ten spód swój uważać.
Ale oni mnie z przodu przebijają nam spód.
Ale nie jest łatwo go przebić.
Łatwo jak cholera, co ty gadasz?
Da się.
sto piątka mnie przebiła ostatnio. Czekaj, czy ja mogę tu wjechać w ogóle? Nie wiem, czy kogoś tutaj znajdę. Nie jedź za mną!
Jadę.
Ale nie, nikogo tutaj nie zobaczysz. Idź stąd. Nie, ja muszę też wyjechać. No. Idź stąd. Boże święty, ale masz dupę dużą. Padaj.
Co ty masz z boku?
Jak co ja mam z boku ciebie? Zdjęcie.
Jak ja? Ja nie jestem blondyn.
To jest twoje zdjęcie. Właśnie, że jesteś blondyn chyba.
Nie.
Jesteś.
Nie jestem.
Jak to nie? Widziałem twoje zdjęcie.
Właśnie nie widziałeś.
Pokazywałeś mi jakieś zdjęcie z, z kilometra.
<laughs> No to tam było widać, że ja nie jestem blondyn.
No właśnie było widać, że jesteś blondyn.
Właśnie, że nie. To nie było z kilometra, ale nie wiem, z trzystu metrów.
No tak, ale zdjęcie, znaczy wiesz, aparat wiesz jak to zrobi. Jest gościu T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć i Churchill.
Jak to spudłowałem. Już się patrzy na nas.
Wizjer.
Dobra, loading machine gunner.
Chłodnica, silnik, ale dalej jedzie.
Dobra, zginie, zginięty. Churchill jeszcze biją.
Asysta. Ja nie widzę Churchilla.
Tutaj po prawej, czekaj, ci się wysunę. A tylko górę pewnie go widać. Uuu, boczek. Uuu, loader gunner. I gunner tylko na pomarańczowo. Ej, zabili go.
A pod wieżę trafiłem nic.
Ja też, znaczy... No wierzę, ale pod wieżę. Dobra, tutaj widać typa. Ale ty masz zakręt?
A szybko skręca.
Tak, szybko. M, M sześć A jeden, o Boże święty, to ten. Bokiem debila widzę. Ale mu walnąłem w okienko, stary. Czekaj, gdzie ten jest? Przed nami gdzieś? O, jedzie dwóch. Nie idź za prawo, o Jezu. O, T trzydzieści cztery. Suń się, gruba dupo. No, przez ciebie go nie widzę, nie?
A, wizjer.
Dobra, przebiłem gnoja. Oczywiście.
Ja się muszę naprawić. Pomożesz? O, dzięki.
Nie. Widzę T trzydzieści cztery. Kurde, nie mogę skręcać. Mogę? Osiemnastka. Jak coś, to nie wychodź do niej, bo ona jest zajebista. M osiemnaście. Tak jak ktoś tam mówił, że M osiemnaście jest fajne i miał rację, stary. O kurde, K W jeden E. A tutaj K W jeden. W dupę. A, mam go od strony dupy. Dobra, już po nim.
Uważaj, po prawej masz te trzydzieści cztery.
Nie, nie widzi mnie. Co? W dupę undamaged, what the hell? O, kill assist. Prosto go przebiłem z boczku. Się pali.
Churchill nie może jechać.
Je, znowu go przebiłem. Dawaj tego drugiego po lewej. O! Ja nie wiem, jakim cudem on jeszcze jedzie, nie? Przecież on wybuchł i w ogóle nie naprawiał się ani nic. M osiemnaście.
M osiemnaście.
Asysta. Bieniu!
Co?
Dobrze wiesz co. Kradniesz mi każdego.
Tak każdy, tak jesteś wyżej.
Jestem lepszy. Zajebali cię?
U G, jednym strzałem.
Gdzie? Po prawej?
No.
O, T trzydzieści cztery.
W boku dostałem. Teraz ja biorę Hetzera.
Jak ten T trzydzieści cztery jeszcze żyje, nie? O, Walentynę spudłowałem.
O, zaliczyło mi zniszczenie samolotu.
O, fuck off. No to już po mnie, Bieniu. Nie wiem, kto to mnie strzelił nawet, nie? M osiemnaście, jestem ślepy. O, nie trafi... O chuj, silnik poszedł się jebać. Oczywiście spod spodu mnie na pewno walnęli. Jeszcze arta na mnie. Jezus Maria, dziwne, że ja jeszcze żyję. O Jezu, to T trzydzieści cztery jeszcze jest z boku.
Tym lecę.
Dobra, arta znowu na mnie, druga. dwadzieścia sekund naprawy. Ta arta mnie dojebie, zobaczysz. O, ta M sześć próbuje mnie zejść z boku. Ale chyba nie da rady, no nie da rady. What the hell? Jaki grzyb. Oho, oho. What? Odbiła się, wow. No nie, jak on żyje jeszcze, kurwa. Zabili go na szczęście. Dziwne, że ja tak szybko ładuję, nie?
Zabiłem dwóch bombowcem.
Bo ty oszust jesteś. Ach, tego nie znajdę już. O, K W. O, to trzydzieści cztery. Nie wiem, tylko strzelaj, tyle ludzi jest. O, no brak słów. Tak, dostał w gąsienicę i sobie pojechał, nie?
Dobry jest.
Chyba ne... O, tego teraz nie przebiję. Mam T trzydzieści cztery po lewej, pięćdziesiąt siedem. Nie wiem, czy zdąży się okręcić. Ale dupa jedna. A, zabili go, dobra.
Bota u siebie macie.
Co mamy?
Bota.
No. What the fuck? What the fuck? Na hita. Jezus Maria, Bieniu, jakim cudem ja jeszcze żyję.
Nie wiem. O, cud.
No to jest... Wiesz, ile razy ja dostałem?
Jakby ktoś policzył, to... Boże święty. Te, te ruskie czołgi są tak mega wyjebane w kosmos. Strzeliłem ruskiemu u góry i wyobrażasz sobie, że prawie mu nic nie zrobiło. Chociaż on ma z tyłu tą amunicję K W jeden u góry w wieżyczce, tak mi się wydaje. No teraz go nie znajdę. No, teraz go znajdę. O, tego zabili. Albo się ludzie chowają przede mną, albo się zabijają, no. No i co? I sobie odjedzie pewnie, tak? Je, ładuj! No co ja nie mogę? Nikogo zabić nie mogę, nie? Czekam na przeładowanie. No i tak, oczywiście na dzień dobry. Znaczy na dzień dobry, na do widzenia. Boże.
Czemu trzeba aż trzy kile?
Stary, jak zobaczysz ten filmik, oni jak sery szwajcarskie wyglądali. I jak pancera zdobyłem.
Jeździ dalej.
Yy, zdobyłem jak pancera? Panterę zdobyłem, dobra.